Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolnelektury.pl.
Łesia Ukrainka. Melodie. Tłumaczenie Marcin Krzysztof Roszkowski. Stanęłam, by słyszeć głos wiosny. Czyta Paulina Holc. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika. Rafał Poławski. Stanęłam, by słyszeć głos wiosny i wciąż do mnie wiosna gadała. Śpiewała pieśń, dźwięczną i głośną, to znów tajemniczo szeptała. Śpiewała wciąż o miłości, młodości, radości, nadziei. Na nowo pragnęła ogłosić, co dawno w marzeniach się mieni.